Tu bliżej, chodź tu bliżej troszeczkę, troszkę bliżej, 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 o tak. I oddalę jeszcze. Dobrze. Trener Robert Jocz, jesteśmy po wygranej Damiana Janikowskiego. Zadowolony?
Oczywiście.
Gratulacje, trenerze.
Dziękuję bardzo.
Drugi.
Walka poszła zgodnie z planem.
Co dwa tygodnie wygrane.
Tak, jest tak, seria zwycięstw po jakiejś tam serii mniej udanych występów Bartka Fabińskiego i Mariana, który to też nie był najgorszym jakimś tam występem, bo pokazał się z bardzo dobrej strony. Mamy serię dwóch zwycięstw zapisanych na konto klubu.
No właśnie, bo to jest bardzo, bardzo ważne zwycięstwo nie tylko dla teamu, ale też dla Damiana.
Jedno
Chyba Damian po prostu uwierzył dzisiaj w wygraną.
wrócił na ścieżkę wygranych. Walka na pełnym dystansie, także dodatkowe jakieś doświadczenie dla niego, które będzie mu procentowało na przyszłość, że można rozwiązywać pojedynki przez decyzję, a nie trzeba stawiać wszystko na jedną kartę i iść na całego od początku, tylko można spokojnie walczyć, punktować, konsekwentnie wykonywać plan, który jest ustalony przed walką.
Były jakieś obawy przez moment chociaż, że coś się nie uda?
No, takie tam były momenty, że dochodziły ciosy Szweda i za bardzo się odsłaniał Damian i tam kilka tych ciosów weszło, ale słuchał nas, wykonywał te akcje, które żeśmy z nim zaplanowali. No i szczęśliwie dowiózł zwycięstwo do końca. Moim zdaniem wygrał jednogłośnie każdą rundę. Ja bym typował dla Damiana, nie tylko dlatego, że jestem jego trenerem, ale moim zdaniem te pozycje zapaśnicze obalenia robiły robotę.
I miał kontrolę.
Stójkowo może jedną rundę urwał Gustafsson. Natomiast wydaje mi się, że licząc wszystko całościowo, wszystkie rundy dla Damiana.
To co, gratuluję wygranej. Plan zrealizowany w 100%?
Plan zrealizowany w 100%, no są jakieś tam detale do poprawienia.
Ten suples, który rzucił na końcu?
No, <laughs> suples miał być zakaz suplesów, obiecałem, że nie będzie.
<laughs> Ale się wyrwało.
Ale się wyrwało. No, takie to chyba było takie udowodnienie zapaśnik zapaśnikowi, kto jest górą w tym pojedynku i kto rozdaje karty, kto jest lepszym zapaśnikiem. I tutaj <clears throat> Damiano zdecydowanie wygrał to zapaśniczo i w ogóle ogólnie jako MMA.
Zaprezentował się z bardzo dobrej strony, wygrał walkę, bardzo się cieszymy.
W KSW weterani nie składają broni, skończył przed chwilą Mamed Khalidov ładnie walkę i jeszcze Michał Materla wygrał.
No, ogromna niespodzianka. Ogromna niespodzianka. Michał tak, Michał oczywiście jak zwykle zafundował horror wszystkim jego kibicom, nam też, bo jesteśmy kolegami, znamy się. Bez tego jakby nie ma walk Michała. Natomiast Mamed, no jak za najlepszych lat, no. Kopnięcie z wyskoku. Pięknie.
To co?
Piękny, piękny knockout. No, super gala, super walki, super, super akcje, super knockouty.
Wszyscy się trochę obawiali, ale na końcu ostatecznie okazało się, że Mamed znowu stanął na wysokości zadania i odczarował.
No,
Damian też odczarował.
tak jest. Pas szczęśliwie wraca do Polski w kategorii średniej, także robi się z powrotem ciekawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.